Wjeżdżamy na górę, żeby dojść do mostu. Całą rodzinką. Nie całą, bo brakuje jednej osoby, ale ze względu na lęk wysokości jej tu nie ma. Tam z boku jest Skywalk, ten czeski. A myśmy tam już byli 2 lata temu. 3. Także zmierzamy do wiszącego mostu. Przypominam, że to najdłuższy most wiszący na świecie. Także przygoda będzie chyba niezła. Pozdrawiamy wszystkich z kolejeczki. Jedna czapka nam zleciała. Tata mówił, żeby trzymać czapkę. Tak jak tutaj Lilia trzyma. No niestety. Trudno.
Trudno.
Trudno, tak jest. To tylko czapka. Jedziemy.